Rady gmin, miasta i powiatu podjęły w popłochu uchwały popierające pomysł utworzenia jednostki wojskowej w Radzyniu. Na terenie Ochapu, należącym od lat do wojska, gdzie kiedyś mieściła się jednostka Lubelskiego Pułku Obrony Terytorialnej. Skąd ten pośpiech? Skąd konieczność angażowania proboszczów i zbierania podpisów po mszach świętych w całym powiecie? Od kiedy decyzje dotyczące armii zapadają w drodze społecznych konsultacji? Odpowiedź jest banalna. Nie chodzi o nagłą konieczność reagowania na wrogie plany Putina. Te pozostają niezmienne. I jeśli chcemy pokoju, powinniśmy od dawna szykować się na wojnę. O co więc chodzi? O wybory. Jeśli nie da się wjechać na białym koniu, to można próbować na pomalowanym w moro rosomaku. Czujecie się bezpieczniej? Zbieranie podpisów to bzdura. Jestem zwolennikiem utworzenia jednostki i podpisałem apel i głosowałem za. Sęk w tym, że to gesty pozbawione znaczenia. Co więc ma znaczenie? Wszystko, co jest w zakresie naszych, jako samorządu, możliwości. Czy wiecie, że w naszym mieście znajduje się tylko jeden schron i jest to własność prywatna? Jaką mamy wiedzę o procedurach na czas kryzysu? Gdzie zaopatrzyć się w wodę? A gdzie znaleźć generator prądotwórczy? Ile było szkoleń dla mieszkańców z zakresu pierwszej pomocy, przeciwdziałania dezinformacji, sposobów samoorganizacji i innych tematów obrony cywilnej? Nie ma co zbierać podpisów, ani czekać na to, czy góra przyśle wojsko. Trzeba kiwnąć palcem w sprawie cywilnej odporności, tylko że to dużo pracy, a kampania już trwa. Na razie kampania wyborcza.